W minioną środę na stadionie Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbyły się powakacyjne zawody lekkoatletyczne o Puchar Burmistrza Słubic.
Praktycznie przez okres wakacji nie było nas po prostu widać na stadionie, jeżeli chodzi o lekką atletykę, bo to Mistrzostwa Polski Juniorów, bo to Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży, bo to Mistrzostwa w kategorii U23, to zgrupowania sportowe, które się skończyły, jedno w Szklarskiej Porębie, drugie w Pogorzelicy, ale czas pokazać po prostu zawodników i czas po prostu pokazać, jaką oni mają formę. Akurat nie dzisiaj, zgodnie z kalendarzem gminy Słubice, zgodnie z kalendarzem Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, gościmy prawie 200 sportowców, szczególnie w tej kategorii, która jesienią najbardziej interesuje, to znaczy kategorii młodzika U16 na naszym obiekcie w ramach powakacyjnego mityngu lekkoatletycznego o puchar naszego gospodarza miasta, pana burmistrza Mariusza Olejniczaka. Podstawowe konkurencje, te, które po prostu trenerzy uważali, że należałoby po prostu wprowadzić do tej imprezy, biegi, skoki, rzuty. Liczna reprezentacja naszego klubu. Główny cel to makroregion, który jest za parę dni, bo konkretnie 10 października w Karpaczu, natomiast 23 i 24 września Mistrzostwa Polski Młodzików, które też się odbędą na tym obiekcie. Kluby z województwa lubuskiego, kluby z województwa zachodniopomorskiego i dolnośląskiego mają okazję, żeby po prostu przetrenować, sprawdzić, jak wygląda obiekt, jaka jest nośna bieżnia, bo wiemy, że ta bieżnia jest nośna, po to, żeby jak najlepiej się przygotować do tej głównej imprezy, a tą główną imprezą dla tej grupy wiekowej, tak jak już wspomniałem, są Mistrzostwa Polski U16 w Słubicach. Robimy wszystko zgodnie z planem i myślę, że również impreza zostanie przeprowadzona zgodnie z planem przy ścisłej współpracy z Polskim Związkiem Lekkiej Atletyki i Lubuskim Związkiem Lekkiej Atletyki.
Wszystkim lekkoatletom i lekkoatletkom, a w szczególności ekipie Słubickiego Lubusza, życzymy tegorocznej rekordowej lekkoatletycznej jesieni.